Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam Was we vlogu, którego dawno nie było na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj jest sobota, piękny dzień, u mnie za oknem świeci słoneczko. Niestety napadało nam trochę śniegu. Powiem Wam, że ostatnie kilka dni w tamtym tygodniu było tak piękne, było czuć już naprawdę wiosnę. No a wczoraj, jak wstałam rano do pracy, no to ujrzałam śnieg, ale dzisiaj pięknie słoneczko świeci i ten śnieg już powoli topnieje. No nie ukrywam, powiem Wam, że czekam już na tą wiosnę. Już mi się marzy jakaś sukieneczka, jakaś ramoneska, żeby ubrać, a nie ta kurtka, kozaki. Ale mam nadzieję, że wiosna przyjdzie już niedługo. No i co, słuchajcie, jak sobota, no to dzień sprzątania. Powiem Wam, że jest już prawie 13. My już jesteśmy po sprzątaniu. Obiadek już się robi. Powiem Wam, że dzisiaj nic konkretnego nie planuję. Na pewno muszę jechać na zakupy, dlatego że dzisiaj jest gala Fejmu, będziemy oglądać, także muszę przygotować jakieś przekąski. Ostatnia gala Fejmu chyba trwała do pierwszej czy do drugiej w nocy, także zapowiada się dzisiaj długi wieczór, także jakieś przekąski zrobię. Mam nadzieję, że też fajnie spędzimy ten czas, że będzie na co popatrzeć. Co, nie przedłużając, zaczynamy tego vloga. Wczoraj właśnie skończyłam czytać książkę o kobiecie pracującej. Słuchajcie, książkę kupiłam w Biedronce na jakimś kiermaszu książkowym. W Biedronce bardzo często są takie fajne promocje. Słuchajcie, i ona była przeceniona z 40 zł na 10 zł, także bardzo fajna promocja. Powiem Wam tak, tak jak jest napisane, tutaj macie cytat, dlaczego mniej zarabiają, chociaż więcej pracują. Słuchajcie, książka jest bardzo fajna, napisana bardzo przystępnym językiem, dlatego też Wam ją tutaj pokazuję, bo warto ją, słuchajcie, przeczytać. Jest dużo konkretów, dużo procentów, jak to wygląda w miejscu pracy. Pokazuję tutaj perypetia kobiet, które ze względu na opiekę nad dziećmi czy na planowane macierzyństwo, no są dyskryminowane w miejscu W miejscu pracy. Słuchajcie, ta książka mówi po prostu o kobietach, które pracują w różnych zawodach. Jest tutaj też między innymi rozdział o pielęgniarkach, słuchajcie, ale nie będę Wam więcej zdradzać. Jeśli macie taką okazję, no to bardzo polecam Wam kupić tą książkę i przeczytać, jest bardzo fajna. Okej, no i zobaczcie, u nas pięknie słonko świeci, no i już jakieś tylko resztki śniegu pozostawały, także wiosna coraz bliżej, chociaż pogoda chyba niekoniecznie na następny tydzień zapowiada się pomyślnie, a rano było minus 10, także zima jednak chyba do nas wróci. Dobra, jesteśmy już w domu i pokażę Wam, co kupiliśmy dzisiaj w Biedronce. Kupiliśmy takie zwykłe chusteczki do mebli, bo już nam się dzisiaj właśnie skończyły. Na wieczór kupiliśmy też chipsy do przekąszenia, troszkę chlebka, pieczarki, a to dlatego, że dzisiaj będziemy też robić szaszłyki z piersią z kurczaka, z pieczarkami, z papryką, także musieliśmy zakupić. Ok, marcheweczka do obiadu na jutro, pomarańcza do dzisiejszych drinków. I tak, jeszcze na wieczór zrobię krewetki do przekąszenia. I jeszcze kupiliśmy takie sushi. Słuchajcie, u nas niestety w pobliżu nie ma żadnej restauracji takiej sushi, także niestety musimy się pocieszyć takim. Spróbujemy, zobaczymy, czy będzie smaczna. I kupiłam jeszcze goździki i róże, ale pokażę Wam, do czego one będą mi potrzebne. Dobra, słuchajcie, i te kwiaty, które kupiłam, będą mi potrzebne, żeby je powkładać do tego pojemnika. Słuchajcie, mam tutaj takie gąbki, a taki pojemnik ładny w serduszko dostałam od Dawida na walentynki. No niestety te kwiaty już zakończyły swoją żywotność i właśnie rano je wyrzuciłam. I dlatego pomyślałam, że kupię sobie i wymierzam troszkę goździków i róż i je powkładam i zrobię taką fajną kompozycję. A jeśli jesteście ciekawi, jak wyglądała kompozycja już taka zakupiona, gotowa, z takim pięknym breloczkiem i misiem, no to odsyłam Was na mojego Instagrama, link będziecie mieć w opisie.
Dobra, no i zobaczcie, tak wygląda efekt końcowy mojej dekoracji. No powiem Wam, że no nawet wygląda ok. Oczywiście ja też nie jestem florystką, więc to nie wygląda też oczywiście, jak to pięknie panie robią w kwiaciarniach. Ale może jeszcze dodam do tego ten bryloczek tutaj z boku, tego misia. No i powiem Wam, że wygląda nawet całkiem, całkiem. Dobra, zobaczcie, tutaj mamy już wszystko przyszykowane na szaszłyki. Mamy cebulę, papryko, mięso z piersi kurczaka, pieczarki, cukinię. No i tutaj mamy to samo na tym małym talerzyku. Także zaczynamy nadziewać. Dobra, i nasze szaszłyki są gotowe, tak się prezentują. Jeszcze posypaliśmy je przyprawą. No i teraz do piekarni.
Dobra, Kinga, Team Kubańczyk czy Malczyński?
Kubańczyk.
Ja też Team Kubańczyk. A ty co, Dawid?
Ja team Maltańczyk.
<laughs> Nie, ja też Kubańczyk.
Ale zanim otworzymy tę galę, chciałbym podziękować patronom i sponsorom, bez których nie byłoby nas dzisiaj tutaj. Baron i Wojciech Gola!